Dobry, witam w kolejnym odcinku BearEbike w internetach. Mamy chwilę przerwy. Chwilę jak droga. No.
No i dwa na dziesięć powiem tak, no jak zawsze słabo.
Mhm.
No i dużo patyków, kleszczy.
Rozumiem, rozumiem. Kleszcze najważniejsze.
Tak.
Dalej, jak oceniasz dzisiejszą ścieżkę, powiedz?
No, dzisiaj fajna ścieżka, dużo asfaltów, takich e, de, delikatnych tutaj podjazdów.
Jak widać, tak?
Tak więc no fajnie, tak rekreacyjnie dzisiaj.
Rekreacyjnie, rozumiem. Marcin, jakie straty dziś?
Słucham?
Jakie straty dziś?
Dzisiaj jeszcze nie ma strat, ale słuchaj, jesteśmy na dobrej drodze, coś się zapewne odwali.
Aha. Rozumiem, jest potencjał.
Jest potencjał. Po tej ścieżce pojedziemy, to jest...
Rozumiem. Maciek, jak oceniasz trasę?
Słabo, słabo.
Słabo. <laughs> Co się z kaskiem dzieje?
Nie, dobrze.
Jest okej. Jedziemy dalej. Do Karola zaraz wrócimy. Krzysztof?
Zajebiście.
<laughs>
Nogi już nie bolą.
Od pedałowania nogi bolą. Rozumiem, rozumiem, rozumiem. Rozumiem. No i Karol.
Ja nie wiem, ten Marecki to nas dzisiaj zabrał w jakieś chaszcze. Lakier cały porysowany.
No tak, tak, kurwa, lakier za miliony.
Twarz porysowana. Ja nie wiem, co to ma być.
No to jest tak zwana, wiesz, no, generator wizyt serwisowych.
A ja słyszałem, że lakier jest na gwarancji.
Tak, tak, tak.
Do bramy.
Dobra, i potem się nie znamy, tak. <laughs> No dobra, moi drodzy, to tyle w dzisiejszym odcinku. Lecimy dalej, trzymajcie się, cześć.